Siemanko. Co tam w was słychać, bo u mnie takie nudy. Nie ma co robić. W sumie idę sobie telewizor obejrzeć. Ciekawe, co tam leci. Jak zawsze nic ciekawego. Może w końcu jakąś książkę pójdę przeczytać. A jednak nie chce mi się. Ciekawe, czy śnieg pada. Nie pada. Szkoda. Idziemy kawkę zrobić. Jak to się włącza? A dobra, już wiem. Co to za dziura w moim domu? Idę na dwór. O, śnieg pada. Kogo te bałwany? A to przecież moje, zapomniałem. Ładne, co nie? O, ten też mój. Idziemy do sąsiada.